Centrum Kształcenia Praktycznego Ustawicznego w Nawojowej jest placówką oświatową powiatu nowosądeckiego. Zajmujemy się w naszej placówce czterema podstawowymi rzeczami, to znaczy prowadzimy dwie szkoły, liceum ogólnokształcące dla dorosłych w Podegrodziu oraz pracę ukończyła szkoła policealna w zawodzie rolnik, która cieszyła się bardzo dużym wzięciem. Akurat teraz w lutym zdało 32 osoby państwowy egzamin przed Państwową Komisją Egzaminacyjną w Krakowie. Uzyskali tytuł zawodowy rolnik.
Take you in my car just for a ride. My imagination drives me wild. The heat is almost burning on my mind.
Kolejną rzeczą, którą realizujemy w naszym centrum, to jest prowadzenie internatu dla szkół powiatu nowosądeckiego, między innymi dla zespołu szkół ponadgimnazjalnych w Nawojowej. Jak Państwo widzieliście tutaj przed chwileczką, no, pokoje mamy ładne, nowe, czyste, zadbane. Uzupełniliśmy troszeczkę wyposażenie, kupiliśmy 52 nowe łóżka, materace, pokoje zostały odnowione. Cały czas trwają prace związane z odnawianiem kolejnej części tych pokoi.
Take you in my car just for a ride. My imagination drives me wild. The heat is almost burning on my mind.
Organizujemy również kursy i szkolenia. To jest jakby kolejna rzecz podstawowa w naszej działalności. W naszym krótkim, aczkolwiek aktywnym działaniu przeprowadziliśmy kilkanaście kursów, między innymi kurs pilarza drwala, operatora maszyn rolniczych, następnie kurs barmański, kurs cukiernictwa. Mamy atest Instytutu Spawalnictwa, zatem w naszym centrum możemy prowadzić kursy spawacza różnymi metodami. Te kursy prowadzone są u nas tutaj na miejscu, jak również prowadzone są w Grybowie. Nasza jednostka wcale nie ogranicza się tylko do prowadzenia kursów na terenie samej Nawojowej czy powiatu nowosądeckiego. Bardzo aktywnie bierzemy udział w przetargach, które pozwalają nam na realizację określonych kursów w terenie. Przykładem mogła być chociażby szkoła w Hańczowej, gdzie realizowaliśmy kurs operatora kasy fiskalnej, czyli sprzedawcy operatora kasy fiskalnej, kurs kombajnisty, kurs wózka widłowego. Wózek widłowy może być prowadzony również u nas, ale jak trzeba, prowadzimy go również na zewnątrz. Prowadzimy szereg kursów w ramach szkół wielozawodowych dla powiatu nowosądeckiego i nie tylko. W tych kursach między innymi kurs cukiernictwa, kurs kucharz, kurs blacharz, stolarz. Są to kursy obowiązkowe dla młodzieży szkół wielozawodowych, pracowników młodocianych, teoretyczne. Mamy ich w powiecie około 370 kursantów, ale jednocześnie przyjmujemy z zewnątrz, między innymi z powiatów bocheńskiego, brzeskiego, ale też powiatów limanowskiego czy nawet myślenickiego. Kolejną rzeczą, którą się zajmujemy, to jest gospodarstwo. Gospodarstwo rolne, które z jednej strony prowadzi produkcję, a z drugiej strony stanowi ośrodek egzaminacyjny. Jesteśmy ośrodkiem egzaminacyjnym Okręgowej Komisji Egzaminacyjnej w Krakowie i prowadzimy egzaminy w zawodach rolnik, w zawodach ogrodnik i operator maszyn rolniczych. Do tej pory w sesji zimowej i w sesji letniej ubiegłego roku zdało u nas egzaminy około 70 osób. Planujemy, ponieważ sukcesem dużym, pomimo jakby upadku szkół policealnych, a która szkoła policealna zaczęła się u nas właśnie z dużym sukcesem, wbrew pozorom, otworzyć u nas kurs kwalifikacyjny R3 w zawodzie rolnik. Nadal są osoby, nadal są programy unijne, z których rolnicy korzystają. Agencja pozostawia im zawsze czas, jeżeli będą korzystać z jakiegoś programu, pozostawia im czas na uzupełnienie właśnie wykształcenia w zawodzie rolnik. To wykształcenie można u nas uzupełnić. Wszystkich zapraszamy.